Good morning, ladies and gentlemen. I'm here instead of Professor Solarska because she couldn't get to meeting today because of a very important personal matter.
Konferencję dzisiaj z ważnych względów osobistych.
I'm her PhD student and I try my best to fill in for her.
Jestem doktorantką pani profesor i spróbuję jak najlepiej się wywiązać z tego zadania, więc proszę o wyrozumiałość.
So I'm asking for your understanding in this matter. Subject of this lecture will be probiotic microorganisms with fermented plant extracts in protection of organic hop.
Tematem tego będzie zastosowanie organizmów probiotycznych z fermentowanymi ekstraktami roślinnymi do ochrony chmielu.
Insecticides of plant origin are used in the organic production of many plant species.
Środki owadobójcze pochodzenia roślinnego są stosowane w uprawie wielu roślin.
They have a narrow range of effect and lower toxicity.
Mają wąski zakres działania i niską toksyczność.
In hop planting, there are used copper-based and sulfur-based fungicide as a mycocin, and it's a still leading products in suppressing disease of cultivated
W produkcji chmielu są stosowane środki grzybobójcze oparte na miedzi i siarce, takie jak mycosin. Jest to ciągle wiodący produkt do kontrolowania chorób
organically plants.
roślin organicznych.
The impact of probiotic microorganisms, called also EM, in promoting plants' growth by controlling or suppressing pests and disease has been reported from many countries.
Wpływ organizmów probiotycznych, które też określamy jako EM, w wspomaganiu rozwoju roślin poprzez kontrolę i tłumienie rozwoju szkodników był podawany już w wielu krajach.
Also, there are some research in Poland.
Są też badania prowadzone w Polsce.
EMs defended wheat most efficient against septoria disease, brown leaf blight, and EM with winter ripe seeds inhibited the development of brown rust.
Stwierdzono, że chroni ona zboża przed septoriozą i przed zgnilizną.
On other plants, the efficiency against sclerotinia and Phytophthora was found.
Na innych roślinach stwierdzono też ochronę przed zgnilizną i zgorzelą.
Some basic information about PMs.
Teraz trochę podstawowych informacji na temat probiotyków.
It's a mixture of microorganisms consisting mainly the lactic acid bacteria, photosynthetic bacteria, yeast and actinomycetes, which coexist of the benefit of whichever environment they are introduced.
To jest taki koktajl z mikroorganizmów, który składa się głównie z bakterii kwasu mlekowego, z bakterii odpowiedzialnych za fotosyntezę, drożdży i actinomycetes. To są organizmy, które współistnieją w każdym środowisku, do którego zostaną wprowadzone.
The microorganisms are effective and disease-suppressing.
I te mikroorganizmy są skuteczne w kontrolowaniu i ograniczaniu chorób.
Some of them are known as producers of bioactive substances like vitamins, hormones, antioxidants, antibiotics.
Niektóre z nich są producentami substancji bioaktywnych, takich jak witaminy, hormony, przeciwutleniacze, antybiotyki.
And these Can directly or indirectly enhance plant growth and protection.
I te substancje mogą pośrednio lub bezpośrednio wspomagać rozwój roślin i ochraniać je.
Fermented plant extracts are also used to enhance efficiency of the microorganisms in plant protection against disease and pests in hop gardens.
Sfermentowane ekstrakty roślinne również wspomagają skuteczność mikroorganizmów w ochronie roślin przed chorobami i szkodnikami przy uprawie chmielu.
<sighs> The aim of this study was to comparison of plant protection against disease and pests of organic hop production based on quassia, mycosin, and whey
Celem tego badania było porównanie ochrony roślin przed szkodnikami i chorobami przy organicznej uprawie chmielu, które było oparte na gorzkli i mikosin.
protein powder with protection based on probiotic microorganisms enhanced fermented plant extract.
Natomiast z metodą ochrony opartej na mikroorganizmach i sfermentowanych ekstraktach roślinnych.
What are material for this study?
Tutaj mamy materiały do tego badania.
It was on organic hop and
Badanie na temat
for protection in 2010 in private hop garden in Jasków near Lublin.
kontroli organicznego chmielu było przeprowadzone w roku 2010 na prywatnej uprawie w Jastkowie koło Lublina.
Efficiency of probiotic microorganisms in control of powdery and downy mildews, damson hop aphids, and two spotted spider mites was evaluated on hop cultivar Marinka.
Skuteczność mechanizmów probiotycznych badano przeciwko przędziorkom i na uprawie chmielu w Marynce.
PM's applications was performed on the ground of two active preparations, EMA and EMA5, obtained from ProBio original mother material.
Stosowano je łącznie z dwoma preparatami EMA i EMA5, które były uzyskiwane z pierwotnego materiału organicznego.
Total number of sprayings with PMs enhanced fermented plant extract amount 11 in the season.
Całkowita liczba spryskiwań wynosiła 11 w ciągu sezonu.
First was in April, and it was one spraying with
Po raz pierwszy w kwietniu jedno opryskiwanie.
Tansy extract. Two was on June, two was on May,
Potem mieliśmy dwa opryski w maju
and on June and July was three of them.
i w czerwcu i lipcu wykonano 3.
PMs with fermented plant extract was made from fresh weeds, like, for example, tansy, nettle, common dandelion, and common sow thistle, with addition PMs before spraying.
Probiotyki ze sfermentowanych ekstraktów roślinnych wykonywano ze świeżych traw, takich jak na przykład gorzkla, z dodaniem mikroorganizmów przed opryskiem.
Quassia extract was used in 2 times in July, in dose 20 grams in 1,000 liters.
Ten ekstrakt z gorzkli był wykorzystywany dwa razy w lipcu, 20 gramów na 1000 litrów.
Whey proteins powder was used 3 times in July and 1 time in August, in dose 12 kilograms in 1,000 liters.
Opryski białkowe stosowano 3 razy w lipcu i raz w sierpniu w dawce 12 kg na 1000 litrów.
Mycosin was used 7 times in dose 10 kilograms in 1,000 liters of water.
Mykosin zastosowano 7 razy w dawce 10 kg na 1000 litrów wody.
Disease On plants was estimated, and the number of cones injured by Damson hop aphids and two-spotted spider mites were counted, and efficiency was calculated according to Abbott formula.
Częstość występowania chorób na roślinach oceniano na podstawie zaobserwowanych uszkodzeń roślin oraz przędziorków, które zaobserwowano i następnie przeliczano zgodnie z wzorem Abbotta.
And here are results. First of all, there are at first table is results about injury of hop corns, cultivar Marinka,
Tutaj mamy wyniki. W tej pierwszej tabeli mamy wyniki dotyczące uszkodzenia roślin chmielów na uprawie w Marynce
in result of aphids feeding and efficiency of treating against the pest.
i
What about this scale?
skutki stosowania ochrony przed szkodnikami.
It's mean one. It's mean that none of plant was damaged by these aphids.
Jedynka oznacza tutaj, że żadna z roślin nie została uszkodzona przez przędziorki.
Two, that about 20% of corns was damaged.
Dwójka oznacza uszkodzenie około 20% roślin.
Three, it's up to 50% was damaged.
Trójka oznacza uszkodzenie do 50%, a więc najskuteczniejsze do ochrony przed przędziorkami
So the most effective for this for aphids was use quassia, and it's like 100% of efficiency.
był ekstrakt z gorzkli. Jej skuteczność była niemal 100%.
And the second was EMs with plant extracts.
Na drugim miejscu mieliśmy probiotyki z ekstraktami roślinnymi.
The second one was about spider mites feeding, and here also we've got very good result for EMs with plant extracts.
Następne wyniki mieliśmy przeciwko pajęczakom. Tutaj również bardzo dobre wyniki probiotyków z ekstraktami roślinnymi i tutaj
The most effective was use whey protein powder.
najskuteczniejsze były tutaj opryski białkowe.
And what about its efficiency of use in natural products in protection of hop against downy and powdery mildews?
Tutaj mamy skuteczność zastosowanych preparatów naturalnych w ochronie upraw chmielu.
So the best results was EMs with plant extract for downy mildews, and for powdery mildews, it's also EMs with plant extract, and second one was plant extract or mycosin.
Najlepsze wyniki uzyskaliśmy tutaj przy probiotykach z ekstraktami roślinnymi w obydwu przypadkach. Na drugim miejscu mieliśmy ekstrakty roślinne i mycosin.
Here is weather conditions which were in Jastków in 2010.
To było przeciwko mączniakom. A tutaj mamy wyniki z Jastkowa z 2010 roku.
We thought that some of that there are a lot of Downy mildew was because in May there was a high rainfalls, which were
W maju mieliśmy tutaj bardzo wysoką sumę opadów,
more than average for this month, like you can see on the last column on this table.
która znacznie przekraczała średnią dla tego miesiąca. Mogą Państwo zobaczyć sumę opadów w milimetrach w ostatniej kolumnie w tej tabeli.
There are downy mildew. There are no in this year there were no good solution to
W tym roku nie udało się nam znaleźć dobrego rozwiązania
decrease this disease.
przeciwko tej chorobie.
And to conclude, the achieved result during studies show that protection of hop by organic methods such as use of PM fermented with plant extract is effective, and this way of hop protection has similar efficiency to Quassia in aphids control, to whey protein powder in two spotted spider mites control, and to mycosin in downy and powdery mildews control.
I tutaj mamy wnioski. Osiągnięte wyniki pokazują, że ochrona upraw chmielu metodami organicznymi z zastosowaniem probiotyków jest skuteczna i wykazuje podobne wyniki do oprysków z gorzkli i do oprysków białkowych przeciwko przędziorkom i do mikosyny w
In this study, two preparations formulated on the ground ProBio original mother material used in mixture with PM fermented common sow thistle and common dandelion extracts were very effective against hop aphids.
mączniaków. W tym badaniu dwa preparaty, które zostały przygotowane na podstawie ProBio Original, wymieszanego z probiotykami i sfermentowane, wykazały się bardzo wysoką skutecznością przeciwko chorobom chmielu.
This research was done in Hop Garden in Jastków from 2011.
To badanie przeprowadzono na uprawie chmielu w Jastkowie w roku 2011.
This hop garden is certificated as organic.
Ta uprawa uzyskała certyfikat uprawy organicznej.
And the research of organic hop is supported by Polish Ministry of Agriculture and Rural Development within the project the elaboration of organic hop production and technology.
A to badanie było wspierane przez Polskie Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi i w tym projekcie opracowywano metodę organicznej uprawy chmielu i odpowiednie technologie.
And thank you for your attention.
Dziękuję Państwu za uwagę.